I ona, ta siwa, tego Jaśka lubi, zobacz. Ona mówi, bardzo go lubię, z takim przekąsem powiedziała. Bardzo go lubię.
Dzień dobry Państwu.
No, no.
Zapraszamy na chwilę do nas. Dzień dobry, ja się nazywam Ewa Maślanka, jestem wicedyrektorem Ośrodka Kultury Ochoty i jest mi bardzo miło powitać Ewę Kamieniecką i Państwa tutaj na szczególnym wernisażu. Panią Ewę Kamieniecką znam wiele, wiele lat. Tak naprawdę trochę patrzyłam, jak się rozwija artystycznie. Pierwsze prace były, pamiętam, ojejku, jak wchodziliśmy do Unii i wtedy były pocztówki takie do Unii i wygrała ten konkurs, więc tu wielkie gratulacje.
Był taki konkurs, tak.
Zresztą nie jeden konkurs wygrała, w Trzeciej Akademii Sztuk Pięknych wygrywała, więc ciągle zdobywa same nagrody, czego życzymy oczywiście i w przyszłości. Nie będę opowiadała życiorysu, bo bardziej chcę wyciągnąć na temat tych prac, które tutaj się znajdują. Współpracujemy oczywiście z panią Ewą Kamieniecką wiele lat i mam nadzieję, że jeszcze wiele lat będziemy współpracowali, <laughs> że się już tu zadomowi w ośrodku tak na dobrze, tak, na dobre.
Na dobre.
No chciałabym właśnie wiedzieć, bo w treści, w tych opisach pojawiało się, że to są wspomnienia z dzieciństwa, że to takie zatrzymane, trochę z karuzelami, jeśli chodzi o tę pracę.
Już wszystko zaraz opowiem, a przede wszystkim chciałam bardzo podziękować Pani Ewo i w ogóle za zaproszenie. Naprawdę jestem bardzo szczęśliwa, że mogłam zaprezentować swoje prace w tak fajnym miejscu jak Pawilon pod ogniem. Także naprawdę bardzo, bardzo Pani dziękuję i w ogóle całej dyrekcji Ośrodkowi Kultury Ochoty, Pani Danusi, naprawdę za pomoc, za wszystko, także bardzo dziękuję. No i oczywiście witam serdecznie wszystkich gości, którzy przyszli na moją wystawę. I oczywiście już, a koniecznie Jolu muszę...
Jola tutaj mówi.
O Jezu, to na mnie chyba jestem nieprzyzwyczajona do...
Jako gospodarz tego miejsca po prostu musimy się podstosować pod mikrofon.
Trzymam, o Jezu, jak to głośno. Jeżeli chodzi o tę pracę, no to rzeczywiście tak jest. To są takie wspomnienia, można powiedzieć, takich radosnych momentów dzieciństwa, ale może nie takich bardzo realistycznych, one są trochę wymyślone przeze mnie. To głównie chodzi o uczucia i o doznania, jakich wtedy, znaczy jakich doznawałam właśnie na przykład w momentach, nie wiem, zabawy, wesołego miasteczka, nie wiem, wyjść do cyrku z moimi rodzicami, za którym szalałam, do teatru i to są właśnie takie uczucia, które wtedy mi się pojawiały i które zostały we mnie po prostu na całe życie. Bardzo kolorowe, bardzo radosne i troszeczkę tkaniny, które wiszą na drugiej ścianie, są też powiązane, bo to są też właściwie takie wszystkie, to się wszystko łączy z takimi radosnymi momentami w moim życiu. Nie chciałam tworzyć prac, które tak jak każdy z nas ma trudne momenty i gdzieś mógłby też przelać na papier, na płótno, tylko właśnie wydobyć to, co po prostu co daje mi dużo radości i co zapamiętałam i pamiętam i co się zdarza nadal w obecnym życiu.
No i dlatego też pani Ewa jest zawsze taka radosna, wesoła, właśnie to widać w pracach i mam nadzieję, że dalej tak będzie. Dzisiaj nie pada na szczęście, chociaż padało cały tydzień, w związku z tym zamiast kwiatka parasol i
Dziękuję
Bardzo, bardzo dziękuję, naprawdę. Bardzo, bardzo się przyda, także dobrze, oddam dalej mi też mikrofon niepotrzebny.
Na prezenty. Czy ja mogę oddać? Parę słów do mikrofonu.
Mamy też tutaj pana, zapraszamy, który specjalnie na tę okazję przygotował wiersz, więc teraz jest ten moment, żeby odczytał.
A tak, bardzo proszę, oczywiście. Tak, dobra.
Zapraszam, proszę się przedstawić.
Bardzo prosimy.
Nazywam się Krzysztof Chorzewski, pojawiam się tutaj czasem.
I znikam.
Proszę Państwa, żeby przejść od razu ad rem. Obraz. Każdy obraz to są myśli, ale musisz tutaj przyznać, że to tylko barwy, kreski, które spaja ta płaszczyzna. Spójrz, jak obraz ten powstawał, szukaj formy oraz treści. Myśl, jak malarz tu pracował i co w swym obrazie zmieścił. Autor duszę ci otworzył, dając swój wycinek świata, który pędzlem tylko tworzył chwilę lub przez długie lata. Kiedy chwycisz sam za pędzle, to dopiero się okaże, że tu tkwią problemy wielkie, więc się pokłoń przed malarzem. Przed malarzem się pokłonię. Dodam jeszcze, że też warto, co zapewne każdy powie, chylić czoło przed malarką. Oglądajmy więc obrazy, odczytujmy myśli wszystkie, odrzucając inne sprawy, podziwiajmy tu artystkę. Tak. Jeszcze jedna taka myśl o tym, żeby każdy szukał swojej drogi. Szukajcie, a znajdziecie, pisał święty Łukasz. Mateusz też to samo, każdy o tym wie. Zastanów się przez chwilę, czy w życiu też szukasz. Uważaj, bo nie zdążysz, będzie ci z tym źle.
Dziękujemy bardzo. Ja tylko jeszcze chciałam powiedzieć, że piękna sztuka w tej chwili, ale oczywiście pani Ewa robi też warsztaty różne dla dzieci. Można ją spotkać u nas na różnych festynach, na zajęciach artystycznych niedzieli z mamą i tatą.
Tak. Można.
Jeżeli macie Państwo dzieci, zapraszamy. Można się wielu ciekawych rzeczy nauczyć.
Bardzo serdecznie zapraszam.
Tak. A teraz zapraszamy już do oglądania kuluarowych rozmów.
I oczywiście na poczęstunek i do wpisu do zeszytu.
O, i koniecznie wpisujemy się do zeszytu.
<laughs> Pamiątkowej księgi.
Pani Małgosia już zaczęła.
Tak?
<laughs> Także dziękuję Państwu za przybycie i miłego wieczoru spędzonego tutaj dzisiaj z Panią Ewą i jej pracami.